Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Alfy. W tym odcinku stwierdziłem, że zrobię sobie troszeczkę remoncik chałupy, bo te ściany są naprawdę, jakby to powiedzieć, sztywne takie. Zebrałem sobie troszeczkę materiałów, przede wszystkim drewna. Kobla też będę mieć w skrzynce, a wezmę jeszcze ze staka drewna. Się przyda, kobla bierzemy, zgarniamy ze skrzynki. Będę tu musiał troszeczkę też donieść później z dołu, ale to tam jak pójdę do kopalni, więc ze spokojem. Troszeczkę wykopałem też węgla. Tak, co jeszcze, co jeszcze? Chyba wszystko mam, co bym potrzebował. Kilofy mam, drewno mam i tak dalej. Szkło, szkieło. Szkieło mamy kurde, w piecykach. Chyba 4 staki przepaliłem. Tak. Na to by wychodziło, że 4 staki przepaliłem, więc w sumie tu by było chyba idealnie. Tak. Tu. Tutaj zrobić przejście. Tak. Pięknie, ładnie. Tutaj kobla wstawimy. Teraz tak, co nam by było potrzebne? Potrzebne by nam były półpłytki, a więc półpłytek będziemy potrzebowali za 4. Ej nie, tutaj półpłytek nie zrobię tak. Będę to musiał przemyśleć, jakby to zrobić dobrze. Nieważne. Na dwie pary drzwi te półpłytki za dobrze nie działają, z tego co pamiętam. Ale cholera, tak czy siak bym potrzebował, właśnie stone slabów, tych ładniejszych oczywiście. Zrobimy troszeczkę, no, jeszcze troszeczkę zrobimy tych stone slabów. Jeszcze tak, o, pięknie, ładnie. Jest ich całkiem, całkiem sporo, więc wykopiemy sobie piękną, elegancką podłogę. Jeszcze przede wszystkim bym musiał wziąć no, stone'a. Coś mi się dzisiaj język strasznie plącze, ale dobra, nieważne. Lecimy tutaj, robimy, budujemy, więc jest git. Dobra. Więc tu już to tak wygląda.
Tak, dobra. I teraz byśmy musieli zabudować sobie stone'em. O, dobrze. Pomyślałem, żeby wyciszyć w ogóle Messengera dzisiaj. Teraz tak. Tak. I tutaj tak. O, powinno być git, więc dobra. Tutaj będzie okno, więc nie widzę żadnych tam problemów. Akurat w tym miejscu by idealnie pasowało, dobrze mówię? No nie, nie dobrze mówię. Ho, lipa jasnego. Tak. Kobla potrzebujemy. Raz, 2, 3, 4. Ej, jak ja to zrobiłem w ogóle? Słuchajcie, i co ja tutaj zrobiłem teraz? Tutaj by musiało być właśnie z kobla postawione. Tu z kobla. No i teraz by musiał być tu z kobla. Ej, aha, dobra, już wiem, co ja chciałem tutaj zrobić. Tylko nie wiem, czemu tutaj miało być na 4. Aha, bo to jest krzywo ogólnie. Ach tak, już wszystko łapię, już wszystko czaję. Ogólnie przez to, że krzywo zrobiłem, dlatego mi tutaj nie pasuje nic. Dobra, więc okno będzie w ten sposób zrobione. Trudno, będzie krzywo. Nie musi być zawsze ładnie i idealnie, że tak powiem. Tak. Przede wszystkim ten remont ma mi tutaj troszeczkę pomóc ogarnąć temat, jeżeli chodzi o posługiwanie się, że tak powiem, domkiem, mieszkaniem i tak dalej, jak posługiwanie o, jakby to powiedzieć, o zagospodarowanie jakoś miejsca, że tak powiem, ładnie. Jeszcze tutaj. Strasznie dużo drewna mi idzie na to wszystko. Tak zauważyłem. Dobra, więc tak. Tu jeszcze bym sobie postawił stone'a. I teraz tak. Gdzie jest stone? Stone, drewno. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj. Teraz tak, pięknie, ładnie. Pięknie, ładnie mi tutaj wyszło. No. Dobra, takie okno może być.
Najważniejsze, żeby było jakiekolwiek, nie? Przede wszystkim. Tak się kurczę zastanawiałem przez chwilę, jak to ma fajnie wyglądać. Dobra, ja tutaj sobie myślę, że ogarnę to pomieszczenie. Pójdę chyba przepalić więcej stone'a. No i się widzimy, jak tutaj ogarnę temat. Dobra, tak wygląda oczywiście ten korytarz. Bardzo piękny. Nie no, naprawdę mi się bardzo to podoba, jeżeli chodzi o styl. No, ten stone jedynie trochę tamten, ale on nam tam jakoś wielce nie będzie przeszkadzał. Tak. Przede wszystkim tą ścianę. Tą ścianę trzeba ogarnąć. Typowo tutaj zaczniemy sobie kopać, kopać, kopać. Tak, tu będzie takie grubsze drewno. Tu jeszcze damy sobie kobla <laughs> dla wizualistyki. Tu damy sobie kobla nad obrazy. O, to już mi się tutaj nie podoba. Dobra, tak. Tak, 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 o. Coś w tym stylu. Jeszcze się tutaj troszeczkę podwinduję. Dobra, coś w tym stylu. Coś w tym stylu będzie chyba ładnie, mi się tak wydaje. Dobra, więc teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu będzie sobie kobel. Tu będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz tak. Będziemy musieli ten obrazek zniszczyć. Cholipa jasnego, nie sądziłem, że ten obrazek się będzie tak trzymał ładnie, fajnie. Z 2, 3, 4. Tu pochodnie. Kaktusa oczywiście sobie hoduję, ze względu na to, żebym chciał farmę kaktusa po prostu stworzyć. Tak. Przede wszystkim mi się wydaje, że sobie tutaj troszeczkę to pomieszczenie przerobię. Dobra, więc się widzimy zaraz, jak to ogarnę. Tak oto wygląda mój oj, jeszcze tutaj nie skończyłem. Widzicie, jeszcze coś na wizji zrobię ciekawego. Tak wygląda oto mój główny pokój, główne wnętrze. Siema. Tak wygląda wejście. O, coś tutaj mniej więcej jeszcze też bym zrobił. Jak, o, krówki.
Dobra, bo pancerz mi się kończy powoli. A skórzany też mi wystarczy, żeby się tam z tymi krowami, z krowami, z tymi mobami użerać. Więc tak. Tak, jeszcze wchodzimy do środka. No to tak to wygląda. Pięknie, ładnie. Dosyć sporo idzie tego drewna. Powiem wam szczerze, z tego co ja wziąłem na samym początku mi się zostało tyle. Więc tak, lecimy teraz do magazynu. Tak on wygląda. Tu miało być jeszcze jedno. No ale no szkło. Niestety szkło było ważniejsze. Ewentualnie może jakoś tu kiedyś się coś podmienię, zobaczymy. Ale i tutaj też zostawię tak samo, więc żeby było sprawiedliwie. Odłożę kaktusa do środka. Tak, wiadro z lawą. Ono mi będzie potrzebne. To też chcę właśnie zrobić coś ciekawego. Tu jeszcze nic nie zrobiłem. Też bym musiał dokończyć to przejście. Ten hall bym musiał też dokończyć, ale to podejrzewam, że sobie poza nagraniem właśnie ogarnę temat. Tak, więc tak, widzimy się w sumie na dole. Jak już to ogarnę temat. Znaczy się widzimy na dole, nie? No i tak w ten sposób sobie będę budował w górę, więc myślę, że mi tutaj surowców starczy. Powinno mi starczyć, ale jeszcze nie wiem dokładnie. Tak mi się coś wzięło na ten remont chałupy i tak dalej, więc podejrzewam, że mi nie starczy, jak zwykle, i będę musiał sobie dopalić więcej właśnie piasku. Przepalić, znaczy się na szkło. Już widzę, że już dużo brakuje. Chyba jeszcze do poziomu drzwi nawet nie doszedłem, więc będzie mi potrzebne naprawdę, naprawdę spore ilości tego szkła. Ale no czego się nie robi, nie robi dla właśnie... Czego się nie robi dla wyglądu właśnie. Bo tutaj w środku będę lawę pociągał, nie wiem czy to już mówiłem, ale będę to robił, gdyż znalazłem właśnie w poprzednim odcinku jedno źródło lawy, które mi było strasznie potrzebne, a przez to, że znalazłem spawner, miałem akurat możliwość wzięcia tej lawy ze sobą, więc tak, jak to dokończę, bo nie mam szkła, to się znowu widzimy. Dobra, już tutaj jestem, ogarnąłem trochę szkła, jeszcze więcej, no niestety na dwa razy mi nie starczyło. Musiałem więcej przypalić szkła i się zawiodłem troszeczkę, ale no trudno, no jakoś to będzie. Myślę, że taki remontowy odcinek też się będzie wam podobał, bo kurczę, na taki pomysł wpadłem, żeby zrobić właśnie to wszystko, znaczy wszystko, no i tak wszystkiego nie dałem rady, ale większość chociażby domku.
Żeby jakoś go, wiecie, urozmaicić, żeby jakoś wyglądał przyzwoicie i tak dalej. Co by tu jeszcze więcej mówić, ładny będzie, musi być ładny. Najważniejsze, żeby właśnie było... Najważniejsze, żeby właśnie było, jak to się mówi, żeby było lawa i oświetlenie. I żeby ładnie wyglądało, nie? To jest podstawa, to jest podstawa wielu podstaw. Tak, żeby to ładnie tam wyglądało, dlatego tak zabudowałem. I ta lawa sobie tam okapnie na sam dół i ona będzie jeszcze bardziej rozjaśniać mi te wszystkie moje zakamarki właśnie. Wszystkie moje zakamarki tego przejścia. Tu w ogóle mi się to nie widzi, ale tu już mi się to podoba ten widok, że jednak coś tu jest zagospodarowane. Jeszcze tutaj na dole może coś zrobię, zobaczymy. Tutaj jest ten magazyn. Tak naprawdę on jest chyba jeszcze tutaj chyba dotąd jest. Więc dalej bym wyszedł, to bym wyszedł poza górę. Ewentualnie zawsze możemy dociągnąć tutaj coś więcej tego magazynu. Taki zapas na coś innego, ale myślę, że to wszystko ładnie wygląda. Przede wszystkim te pomieszczenie, taki główny hall. Jeszcze nie mam pomysłu, ale bym musiał sobie zrobić właśnie jakąś, jakby to powiedzieć, sypialnię. Też może, kurczę, tu nie. Gdzieś tutaj coś wymyślę. Ewentualnie gdzieś indziej wymyślę. Chyba że po prostu zrobimy szałas z drabinkami i pociągniemy drabinkę do góry i tam też zrobimy pięterko. Ale to bym musiał raz, dwa, no to bym musiał całkiem wysokie zrobić. Tam też możemy coś zrobić fajnego. Jeszcze z czym miałem pomysł. Zjadłem chlebek. Tak, jeszcze gdzieś tu miałem zamiar coś zrobić. Znaczy coś. Typowo zrobię tutaj wieżę. Wieżę tutaj zrobię w tym miejscu. Też będzie fajny, fajny motyw. Dobra. Nic, to na tyle by było w tym odcinku. Się będę żegnał i do zobaczenia, no i cześć.